Nie ma to jak spędzanie czasu z przyjaciółką. Chyba że skończył wam się ulubiony popcorn. Już zjadłam? Szkoda, że te się nie zrobiły. Byłoby coś na teraz. Chyba nie chcesz podgrzewać ich na prostownicy. Sorry, ale odpada. No daj Sofii na chwilę skorzystać. Odda ci jak skończy. No to będzie gorąco. Spróbujcie położyć ziarno na płytce prostownicy. Ciekawe, czy wystrzeli? O, o, coś się dzieje. Widziałaś? Udało się, nie wierzę. Trzymaj, Wiki. To nie było miłe, nie sądzisz, Sofia? Nie martw się, mamy jeszcze. I co wy na to? Dokładka bez wstawania z kanapy. Zamawiał ktoś muffinki? Lepiej skosztuję, żeby sprawdzić, czy nie zatrute. Zmieszczę całą? Mmm. Wiki, nie zapomnij oddychać. Nie przeszkadzaj jej, kiedy je babeczki. Ale pycha. Do tego idealnie słodkie. Co cię tak śmieszy? Mam coś na buzi? A, lukier. Dzięki, Bella. Dlaczego zawsze się muszę ubrudzić? Chyba znam rozwiązanie. Jeden szybki ruch i macie muffinkową kanapkę. I już nigdy się nie upaćkasz. A smakuje tak samo niebiańsko. Świetny pomysł, Bella. Przekręcamy i ciach! Kanapeczka. O tak, naprawdę pyszne. Zdrówko! Ach, ale się wyspałam. Nowe opakowanie? Mam jeszcze mleko? Dzisiaj zjem z dużej miski. Albo w sumie obojętnie. Niech to. Jak mam zjeść śniadanie? Chyba muszę sobie darować. Chyba że podejdę do tego kreatywnie. Tak, już wiem. Przebijcie opakowanie nożyczkami i odetnijcie przód. Zróbcie to samo z woreczkiem. Wlejcie mleko i rozkoszujcie się pysznym śniadaniem. No w końcu! Wow, pomysłowe, Wiki. Mogę się przyłączyć? Komu są potrzebne naczynia?
Jejku, dlaczego to jest takie nudne? To może urozmaicisz nieco lekcję niewinnym prankiem? Wystarczy odrobina kreatywności i Nutella. Tyle w zupełności wystarczy. Wysmaruj nią paczkę chipsów od środka. Kiedy Lili sięgnie po dokładkę, to spanikuje. Genialne, co? Chowaj słoik. Mózg mi wyparował, to jest za trudne. Potrzebuję paliwa. Wow, co tam masz na ręce, Lili? Nie, tylko nie o twarz! I jak to się powstrzymać od śmiechu, Lana? Nareszcie koniec. Patrz na Lili. Szkoda, że siebie nie widzi. Co tam ćwiczysz? Chcesz się przyłączyć? Nie mam czasu, jem chipsy. I jak tam wolisz. Pokażę jej, jak poświęcać mi więcej uwagi. Namoczcie ręcznik w wodzie, kiedy nikt nie będzie patrzył. Ale chce mi się pić. Od razu lepiej. Dzięki! To rozciąganie mnie zmęczyło. Mega się spociłam. Ręcznik cały mokry. Dobrze, że wzięłam ten słoik. Boże, czy ja właśnie napiłam się jej potu? Misja wykonana. Wygląda na to, że Justin mocno zakuwa w sobotę. Idziemy popykać w kosza? A weź się. Biedny, szybko się z tego nie wygrzebie. Nici z meczu. Zagramy w coś? Mam nową grę. Nie widzisz, że się uczę na W O S? Dobra, skupmy się. Chyba czas, żebym cię nauczył, jak korzystać z życia. Te balony powinny załatwić sprawę. Zwłaszcza kiedy napełnię je wodą. No to zaczynamy zabawę. Wow, nic nie jest go w stanie rozproszyć. Myślałeś, że się nie zorientuję? To teraz gwóźdź programu. Przebij to, kolego. Wow, Justin się nie spodziewał, że siedzi w polu oprysku. Moje zadanie domowe zniszczone. I co mam teraz zrobić? Kevin. Wow, chyba jesteśmy świadkami wyścigu. Ej, nie oszukuj, Justin. Pora na przekąskę.
O nie, jadę za blisko wody. Te kanapki robią robotę. Taki rajd wzmaga apetyt, co? Włóż całą do buzi. Ej, serio zjadł ostatnią kanapkę? Pójdę do kuchni po dokładkę. Kevin zawsze myśli tylko o sobie. Samolub jeden. Ale jak to się mówi, nie gryzie się ręki, która cię karmi. Bo się na was odgryzie. Dodamy trochę pikanterii, co? Kevin nigdy się nie zorientuje, że to ostry sos. Zbrodnia idealna. Przyrządziłem przekąski, Kevin, wszystkie dla ciebie. Wow, naprawdę? No pewnie. Trzymaj, smacznego. Dlaczego usta mnie tak pieką? Gdzie picie? A, nie wytrzymam. Dobra, zadziałało. Nie, zaraz, wciąż pali.
Kuchcik Brian na posterunku. Robisz obiad? Ani mi się waż. Chociaż małego gryza. Nie! Kilka frytek i już sobie idę. Ty, co to? Ej! Mówiłem, że nie! A jak zjesz obiad? Mmm, pięknie pachnie. O-o, David zaiwanił ciasteczko. Żeby cię nie zobaczył. Ej, przecież było osiem! I niektóre są nadgryzione. Kto miał czelność to zrobić? Chyba już wiem, kto. Jego imię zaczyna się na D. Sporo mąki zostało. I jest co sprzątać. Dawaj tego fast fooda. W tym pranku natnijcie dno torby. Postawcie prosto i wsypcie mąkę do środka. Możecie sypnąć więcej. I zawincie na koniec. David! Wiesz co? Może frytki do obiadu? Nalegam. Nie martw się o ciastka. Kurka, dzięki, Brian. Wow! Ktoś zamawiał mąkę do frytek? Ale tu nie ma frytek!
Ty to zrobiłeś? O, w sumie to nawet śmieszne. Ach, nareszcie idziemy spać. Maseczka? I lecimy w ramiona Morfeusza. Ej! Co to za hałas? Kto śmie przerywać mój sen? To pewnie znowu David. Au! Ta, David i jego nocne tańce. Codziennie to samo. Szlag by to. Gdzie się tego nauczył? W sumie nieźle się rusza. To był ciężki kawałek. Dawka glukozy. Inaczej nie przetańczę maratonu. Tak jest. Już ja mu pokażę. Wchodzę. Przepraszam. Co mówiłeś? Chcesz zatańczyć? Ba, jedziemy. Ścisz muzykę. O, ruch gałeczki prysznicowej. Przestań. Proszę. To na nic. Chcesz łyczka? Co? W sumie to się może przydać. Owszem, wezmę na chwilkę. Chcesz zarwać nockę? Sos sojowy pokrzyżuje ci plany. Co by nie było, nie odróżnisz sosu sojowego od coli. Chyba że spróbujesz. Proszę. Geniusz zła, co? No to jedziemy. Świetna nuta. Zaczynamy. Ten trik będzie hitem sezonu. Idealnie. No to mykam. Dobra, tankujemy glukozę. Co do... Ktoś tu chyba nie lubi słonej coli. Co to za dziwny smak? O, nie smakowało ci? Dobra, pora się kimnąć.